Wóz do pożarów, wóz do właśnie zdarzeń specjalnych. Poza tym mamy kłada, mamy wóz operacyjny Suzuki. Poza tym no, mamy naprawdę silną, mocną, młodą drużynę, trzydziestu kilku strażaków po wszystkich kursach przygotowanych do akcji bojowych. Mamy strażaków honorowych, drużynę kobiecą, drużynę mężczyzn, no i drużynę młodzieżową, trzydzieści osiem osób w drużynie młodzieżowej. Także narybek jest. Można powiedzieć, że Straż w Gręzówce ma się dobrze i powinna się mieć dobrze w najbliższych latach.
Nowy samochód ratowniczo-gaśniczy. Gmina Łuków wspiera wszystkie zakupy, które służą poprawieniu bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Tutaj włożyliśmy ponad dwieście tysięcy złotych, żeby nowy sprzęt do ratowania, do gaszenia, do pomocy mógł O S P w Gręzówce służyć. Bardzo się cieszę i gratuluję O S P Gręzówce. Liczę na to, że samochód będzie jak najmniej wykorzystywany w akcjach, a jak najczęściej w akcjach szkoleniowych.
Mamy dzisiaj taką wyjątkową uroczystość dla naszej jednostki. Właśnie przyprowadziliśmy nowy, lekki samochód ratowniczo-gaśniczy. Jego główną funkcją, głównym przeznaczeniem będzie ratownictwo techniczne. Jest to samochód kompletnie w pełni wyposażony według standardu do ratownictwa technicznego. Posiada kompleksowy, kompleksowe w, zakre-, w tym zakresie wyposażenie, począwszy od widocznego tutaj zestawu ratownictwa technicznego, zestawu ratownictwa medycznego, pilarki, przecinarki, wkrętarki, piły szablaste, poprzez, gdyby się okazało, że potrzebne są działania pomocnicze w zakresie wypompowywania wody, również posiadamy stosowny do tego sprzęt, jak również sprzęt do usuwania owadów błonkoskrzydłych.
Tak jak już prezes wspominał, sprzęt, ten samochód udało nam się pozyskać dzięki ogromnemu wsparciu gminy Łuków, Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej oraz środkom własnym, jakie nasza jednostka zgromadziła, co stanowiło ponad dwadzieścia procent wartości pojazdu.